No dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, jakiś czas temu pewna firma, oczywiście z Chin, zaproponowała mi test słuchawek bezprzewodowych. Takich pchełek, prawda, że jestem użytkownikiem AirPodsów i AirPodsów Pro. Byłem bardzo ciekawy, co oferują słuchawki, które kosztują około 200 zł, no mniej niż 300 zł. Co to za słuchawki, słuchajcie? No, PaMuSlideMini. Tak wygląda pudełko. No, sprawdźmy, co jest w środku. Ja oczywiście to wcześniej sprawdziłem, żeby nie było. Słuchałem muzyki, podłączałem i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim, co mamy w pudełku? Czyli dwie słuchawki douszne Bluetooth. Już je Wam wyciągę, tylko to trochę potrwa, momencik. O. Słuchajcie, to są takie słuchaweczki czarne w tym przypadku, a więc odróżniają się kolorem od AirPodsów. Powiem Wam tylko to, że są dostępne także białe wersje. Hurra! Dwufunkcyjna ładowarka przenośna, czyli to coś. To jest ładowarka. Dlaczego dwufunkcyjna? Kochani, no bo tutaj jest USB typu C, prawda? Ale możemy ją także ładować bezprzewodowo, czyli indukcyjnie. I to jest akurat fajna opcja, bo mamy dwie możliwości ładowania. To mi się podoba i rzeczywiście obie sprawują się naprawdę bardzo dobrze. W środku, jak to w środku, wkładamy tutaj słuchaweczki. Wszystko jest opisane. Jest lewa słuchawka, jest napisane prawa słuchawka. Na słuchawkach też jest to oznaczone, żebyśmy się czasami nie pomylili. Wkładamy, zamykamy i się ładuje. Oczywiście trzy diody, które nam mówią o tym, o poziomie naładowania tego etui w zasadzie, bo to jest przecież ładowarka. Co jeszcze? Kabel ładujący USB, nakładki silikonowe na te słuchawki w 6 rozmiarach. Więc naprawdę jest bogaty wybór. No i pokrowiec, taki mały pokrowiec. Moi drodzy, no jak są zrobione te słuchawki? Co do tego tutaj nie mam naprawdę najmniejszych zastrzeżeń. To jest dobra robota, bardzo ładnie zrobione, rzeczywiście są mini, rzeczywiście są ładne, do tego się nie można przyczepić, jakość materiałów, z których zostały wykonane jest w porządku, po prostu. Jest to jakiś tam plastik, wyglądają naprawdę bardzo zgrabnie. To jest słuchawka lewa, o, a to jest słuchawka prawa. Słuchajcie, w środku mamy chip Qualcomma C3020. O, tu są te końcówki, widzicie. I teraz mi już, słuchajcie, muzyka się automatycznie włączyła, bo ja oczywiście mam to sparowane z telefonem. Proszę bardzo.
Technologia Bluetooth 5.0. No więc super, prawda? Mocny dźwięk. Jest mocny dźwięk, powiem Wam tak. Regulacja głośności na maksa ustawiona. Słychać, ale żeby mi tutaj w uszach dudniło czy coś takiego, w porównaniu z AirPodsami to grają po prostu cicho. Naprawdę, bas. Jak dobrze je wsadzicie do... O właśnie, widzicie, co się stało? To jest jedna zasadnicza rzecz, która mnie denerwuje w tych słuchawkach najbardziej. Kiedy chcę je sobie włożyć do środka, dopchnąć, bo na przykład mi się wysuną, prawda? Dotykam paluchem, obojętnie czy prawej, czy lewej, bo obie mają sterowanie przez dotyk, wyłączam je po prostu. Za każdym razem, kiedy je... Znaczy za każdym, jeżeli będę pamiętał, że muszę te słuchawki po prostu wkładać w ten sposób, trzymając je po bokach, no to okej. Oczywiście, jeżeli stukniemy dwa razy, przechodzimy do kolejnego utworu. Jeżeli stukniemy raz, raz, dwa, trzy, cofamy się, prawda, o jeden utwór, więc to jest ok. Producent twierdzi, że zawsze zostają w uszach, bo są ergonomiczne. Zostają w uszach. Zawsze. No dobra, gdzie ona jest? Gdzie jest ta słuchawka? Wypadła. Słuchajcie, ja nawet się nie pokusiłem, żeby pójść w nich na siłownię i to sprawdzać, no bo wystarczy, że naprawdę... O, teraz jak lepiej się trzymają, ale pomieszam trochę głową i one prędzej czy później niestety wypadają. No, ale są wodoodporne. No i jeszcze jedna ważna kwestia. Oczywiście te słuchawki mają wbudowany mikrofon, co oznacza, że możemy prowadzić przez nie rozmowy telefoniczne. Jaka jest jakość rozmów telefonicznych? Powiem Wam krótko. Każdy, z kim rozmawiałem przez te słuchawki, mówił: ej, słabo Cię słyszę. Naprawdę słabo Cię słyszę. No więc jeżeli oni mnie słabo słyszą, to ja ich dobrze. No to coś jest chyba nie tak. No i teraz słuchajcie, co ja o nich myślę? Cena jest naprawdę bardzo atrakcyjna i jestem przekonany, że wielu z Was, jeżeli słyszało o tych słuchawkach, a jestem przekonany, że słyszało, ponieważ mają bardzo agresywną reklamę w mediach społecznościowych, to zastanawia się, czy warto zainwestować te niecałe 300 w te słuchawki. Jeżeli nie zależy Wam na jakości dźwięku, na brzmieniu takim naprawdę mocno basowym, to inwestujcie, nie ma problemu. Tu wysokie tony i średnie tony są naprawdę dobrze słyszalne. Jeżeli chodzi o izolację dźwięku z otoczenia, no nie izolują. Nie izolują pomimo tego, że mają 6 rodzajów w 6 rozmiarach w zasadzie te silikonowe końcóweczki. No to się niestety nie sprawdza tak, jakbym chciał, żeby się sprawdzało. Generalnie oczywiście zawsze, tak jak zawsze mówię, decyzja należy do Was. Plusy. Małe słuchawki, bezprzewodowe, tanie, grają jako tako, czasami wypadają z uszu, niestety. No więc coś za coś, to tak zawsze jest. Jeżeli chcecie mieć lepsze słuchawki, to musicie więcej zapłacić. Jeżeli gorsze, to troszeczkę mniej. No PaMu mnie jakoś się nie powaliły. No PaMu Slide Mini niestety to nie jest to, co ja bym chciał mieć. Ale to nie znaczy, że Wam się to nie spodoba, prawda? Zwłaszcza można kupić przez internet, sprawdzić, jak grają i w ciągu 14 dni zwrócić. Korzystajcie z tego. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.